Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy odkręcać taką śrubę obrobioną. Na dwóch kołach mam takie śruby do odkręcenia. W sumie teraz to już na jednym zostało. Na pierwszym kole robiłem punkt na środku i wierciłem. Bardzo dużo czasu mi zeszło, to są widocznie bardzo twarde śruby, nie wiem, może 12,9 twardości. Teraz postanowiłem wywiercić albo z jednej strony, albo z dwóch stron. Jeszcze zobaczymy. Raczej z dwóch stron będę wiercił, chociaż to wyjdzie w trakcie. Muszę zdjąć ten pierścień. Jeżeli zdejmę ten pierścień, jestem w stanie zbić ten kołnierz, bo ten kołnierz tutaj, jak widzicie, on jest bardzo cienki. To jest raz, że twarda śruba, no to nie będzie problemu. Jeżeli chodzi o młotek i przecinak, można bez problemu zbić to, ona będzie pękać. Później, jeżeli zbijemy ten kołnierz i zdejmiemy pierścień, który też będzie trzeba przeciąć przecinakiem, nakładamy taką nasadkę. O, może tak sobie przyświecę. Słabo widać. Tak będzie dobrze. O, to są nasadki takie, które się zacinają. Mogę Wam od razu podpowiedzieć, te nasadki mają z tyłu tutaj taki, no nie na imbus, tylko no taki prostokąt. Do tego są takie specjalne przejściówki. Ja tutaj mam taką przejściówkę. Mogę Wam dokładnie pokazać. Może pod światło. Tu jest numer tej przejściówki. I co za tym idzie, ona idealnie tutaj pasuje. Jak widać. Wiertła mam 5% kobaltu. Bardzo twarde wiertła. Dają radę. No nie powiem, że bez problemu. No, trochę się nawierciłem, ale dają radę. Jeżeli chodzi o śrubę, to tak wygląda śruba z pierwszego koła. Widzicie? A jeżeli chodzi o śrubę, to jest, nie wiem czy ja mówiłem, BMK 5 F10. Tak wygląda śruba. Można sobie tam, wiadomo, coś przecinakiem pomóc. No, w takim razie bierzemy się za wiercenie. Co ważne, z ważniejszych rzeczy wiercimy. A, muszę rękawiczkę zdjąć. Zrobimy przybliżenie. Wiercimy pomału. Małe obroty. Mają lecieć takie wióry. Jeżeli nie lecą, to za słabo dociskamy. Trzeba w takim razie dociskać mocniej.
To wiertło się aż tak nie nagrzewa. Dlatego no ja go nie chłodzę akurat. Tu sobie na spokojnie to robię. Są specjalne takie spraye do chłodzenia lub w najgorszym przypadku wodą. Ale tak jak mówię, te wiertła z kobaltem, one się aż tak bardzo nie grzeją. Ja sobie tu to pomalutku wiercę i no nie zauważyłem takiej potrzeby, że to wiertło mi się aż tak bardzo nagrzało, że mnie musiał chłodzić. Także ja to sobie tak robię w ten sposób. Podkreślam, że ja pokazuję, jak ja robię. Nikogo nie namawiam do takiego samego działania. Dobra, biorę się do pracy. Chociaż w międzyczasie tradycyjnie zachęcę do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podoba. Do subskrybowania mojego kanału. No i do oglądania filmów, bo jak widzę, jest jakiś ruch na tym kanale. To mnie zachęca, wiadomo, do kręcenia czegoś nowego. Jeżeli będzie dużo tych osób przybywało na kanale, to postaram się wrzucić coś tam raz w tygodniu. A że jestem majsterkowiczem, także dubię dosyć często. Na pewno coś się znajdzie ciekawego. Zapraszam do oglądania. No i tak, tu jak widać, z jednej strony jest już wywiercone, z drugiej wiercę i tu trochę zeszło. O, przecinakiem puknąłem dosłownie dwa razy i dół tutaj tego wierzchniej warstwy śruby odpadł. I jeszcze tutaj od góry muszę odbić. Z boku odpadnie ten kawałek, jak będę wiercił albo jak wywiercę. Zdejmujemy pierścień i nakładamy nasadkę, odkręcamy śrubę. Cała filozofia. Troszkę inaczej teraz wierciłem, bo wcześniej wierciłem tak jak się powinno, znaczy tak wszyscy wiercą, no w środku zrobiłem punktakiem, naznaczyłem sobie otwór centralnie na środku, no i wierciłem po kolei wiertłami. No ale postanowiłem teraz spróbować drugiego sposobu i tak mi się wydaje, wychodzi szybciej. No i jak widać na załączonym obrazku pierścień już pękł. Także dużo pracy nie zostało. Tak wygląda pierścień. Z jednej strony jest rozwarstwiony. Tak jak nawierciłem, z jednej strony jest twarda śruba. To resztę wszystko poszło przecinakami. Powiem wam szczerze, że nawet nie trzeba było wiercić. Nawet nie trzeba było wiercić z dwóch stron. Starczyło z jednej. Niepotrzebnie tam wierciłem. Tak wygląda śruba. Nałożymy zaraz nasadkę i odkręcamy. No i tak wygląda nasza śruba. Nasadka. Oczywiście, żeby jej nie uszkodzić, to skoro odkręcaliśmy w lewo, no to ją musimy wykręcać w prawo. O tym pamiętajcie, żeby nie uszkodzić nasadki.